Ej. Jak to body search? Spierniczaj. Ej, bo mnie policja goni. Siema, siema. Nowy kanał, nowa seria, a dziś w roli głównej Schedule One. Słyszałem, że ta gra jest dosyć fajna. Widzę, że tu... Co to było? Widzę, że tu mamy <laughs> dość ciekawe roślinki. Dobra. Myślę, że gra się wam spodoba. A my zaczynamy. Okej. Sprawdźmy. Another Day in Paradise. Okej. Mamy zadanie wziąć nożyczki i konewkę. Okej. O, i input hints. You're wondering how to do something. Dobra, dobra. Okej, i co? I mamy roślinki obetnąć. Okej. Roślineczki. Dobra, mamy. Okej. Mamy zapakować miętę do woreczków, żeby legalnie ją później sprzedawać. Dobrze. To ogólnie myślę, że dzisiaj będziemy mieli dobrą zabawę z tej gry. Na razie mamy tutorial chyba, albo że już jest pełna gra, nie wiem. Okej. Another Day in Paradise. Okej, czyli mamy napełnić. Dobra. Okej, mamy nalane. I co? I podlać? Okej, podlewaj. Okej, chyba w te punkciki, z tego co przeczytałem. Dobrze. Tab. O! Mamy tu message, journal i contacts. O! Andy, Doge i Joe. Andy. Dwie mięty za 60, okej. Nie mogę nigdzie, tylko na morning, okej. Czyli teraz umawiamy się, kiedy im sprzedać miętę do ich ogródka. Dobra. Okej. Uncle Nelson, jakiś wujek. O! Wujek Nelson. Dzień dobry. To jest trochę taki masz problem, że tak ujmę. Ale okej.
<sighs> Lovely day I did. Okej. Jeśli jedziesz do miasta, czy możesz coś dla mnie wziąć? Okej. Mam biznes z kilkoma znajomymi w motelu. Idź tam, powiedz, żeby wziąć paczkę Nelsona. Nie musisz za nic płacić. Jak będziesz potrzebował jakichś suppliesów, no kuźwa, jak to na polski przetłumaczyć? No, suppliesów to wrzuć je na niego, dobra. Okej, możemy wziąć jego wóz. Dobra, to wsiadajmy. Okej. I którędy? O. Serena Flats. Serena Flats. Muszę przyznać, Nelson ma dobre auto, ładne nawet. To jedziemy. Trzeba przestrzegać <laughs> zasad jeżdżenia. Prawy pas. Okej. My na jakiejś kurde Nevadzie jesteśmy chyba. No nie, no Serena Flats. Nevada, no tak z wyglądu jak na... O, tam jakieś wiatraki w tle. O, jest i miasteczko. Dobra. To wjedźmy do miasta, posprzedawać. I co mamy tu najbliżej? Behind gas station. No to ładnie tutaj zaparkujmy, że niby chcemy skorzystać. Okej. Dobra. To powinien być... Dobra, to jest chyba nasz klient. Mhm, tak, Andy. Gotowy, kiedy ty jesteś, dobra. Item splitting, okej. Ile ty chciałeś? 2 OG cache. To proszę. I... Dwie mięty, dwie mięty. 60 dolców, okej. Smacznego. Jedźmy dalej. O, tu jest spawn, czyli tutaj gdzieś będzie... O, jest kolejny. Dzień dobry, Joe. Też dwa. Proszę. I niebieski dom, czyli pewnie tak, na górze mamy pseudomapę.
Okej, jakbyście mieli jakieś porady do gry, to piszcie w komentarzach. Okej, dobrze, gotowy? Dobrze, ty też chcesz dwa za 90. Dzięki, powinieneś powiedzieć z Chelsea. Myślę, że polubi twoje roślinki. Okej. Trzeba otworzyć tą aplikację kontakty. O, i jest tutaj Chelsea. Okej. I Chelsea gdzieś tam będzie siedzieć. To chodźmy. O, tu jest Joe. O, stoi tam. Doktor. Ty chyba pielęgniarką jesteś, to nie powinnaś takich roślinek. Dobra, masz jednego. Proszę. Smacznego. Jak? No i dobrze. I chodźmy teraz. Hardware store. Gdzie? O, tu jest. Hardware. Okej. Jacob. Dobra. Dwa soile. Okej. I tu się właśnie... Ej. Jak to body search? Spierniczaj. Ej, bo mnie policja goni. O. O, o. A, dobra, można ukryć. Okej. Nic nie wykrył. Dobra, jesteś czysty. Masz szczęście, ale wiem, że z wujkiem coś robicie u was. Lepiej oglądaj się za siebie, tak jakby. No, ja nie będę identycznie jako tak podobnymi słowami to tłumaczył jak najprościej. Powinieneś patrzeć się za siebie, te miasto nie będzie tolerować, jakby to powiedzieć, takiej gnojówy jak ty. Dłużej, dobra. Nie zesraj się, milicja. Dobra. Okej, a nie wiem, to... Dobra. Gdzie jest motel? Motel, tam jest motel. Trzeba będzie... Już mamy 270 dolców zarobionych. Z znajomych... Źle ci z oczu patrzy. Nie mogę cię walnąć, niestety. Okej. Znajomy Nelsona, czego chcesz? Jestem dla paczki Nelsona. O tak, ale czy za nią zapłacisz? Zapłacisz, jest już zapłacona. Nie, nie jest.
Nelly już ma u nas długi na poważną kasę. Szczęście dla ciebie i zrobił dużo dobrego, ale <clears throat> powiedz mu, że niedługo trzeba będzie spłacić. I dodatkowo potrzebuje nasiona mięty. Dobra, ale Nelson, jeśli Nelson za to nie zapłaci, będziesz kolejny w kolejce. Dobra. O, dostaliśmy miętę. A to co? Jakieś czerwone cukierki. Dobra, trzeba wracać na rancho wujka Nelsona. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej filmów z tej gry i z innych gier. Okej, tam jest, widać domek wujka. I co, taką małą mapę będziemy mieli? Czy to tylko jako prolog jest? Bo tam było w tworzeniu jakby zapisu skip prolog, to chyba jest prolog dopiero. Wątpię, żeby... Albo tam dalej jest mapa? Nie wiem. No zobaczymy, jak to się potoczy. Okej. Trochę grę przyciszę. O. Niech tak będzie. Okej. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Się coś, jakieś tekstury psuły. A pojadę na skróty. Ups. Bo czemu by nie? Ach, niezniszczalny płot wujka Nelsona. <sighs> Okej. Dobra, ładnie mu zaparkuję. Wujek Nelson, siema.
Mhm.
Okej, dobra. Mamy dać tam. Okej. Aha, i teraz muszę czekać aż... Okej, dobra. Wrzucamy nasiono mięty. Podlewamy. A może możemy sobie tak sfarmić jakby? Nie wiem. Sprawdzimy.
Albo nie wiem, nie. Lepiej nie próbować, chodźmy spać, okej. 8:50, czyli tak 21 teraz będzie. Okej, o 7 będziemy wstawać. Dobra. Dzień szósty, a nie pierwszy. Produkty sprzedane 6 mięty, 270 dolców zarobiliśmy, 0 deale, pracownicy, 115 expa, okej.
Ogólnie to teraz dziękuję za oglądanie.
Co to?
To był pierwszy odcinek z Schedule One, ponieważ ogólnie on będzie podzielony na dwie części, bo on miał jeden odcinek byłby zbyt długi, bo uwaga, trwał 43 minuty razem, więc to jest pierwsza część pierwszego odcinka na tym kanale.
O, o! Milicja się pojawiła. A to z wujkiem Nelsonem?
Dziękuję za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce.